Jakiś odłamek żelazny. Kurczę. W tym lesie, to właściwie w mojej rodzinnej wiosce, no kiedyś były działania wojenne i od groma tutaj jest z takich żelaznych odłamków, bo sygnał ciągle daje mi na jakieś żelazo, mało kiedy na jakiś kolor, ale o, znowu sygnał na żelazo. Nawet jego nie będę kopał, bo wiem, że to jest odłamek. Jest kilka sygnałów. Nie. A raz pójdę jeszcze dalej troszkę. O, tutaj ja wyjdę na ten mech. Hmm. Też jakiś mały sygnał. O. Tutaj też jakiś głęboko odłamek. Zaraz pinpointem sprawdzę. Jest. Troszkę jest sygnał dźwięku wiodącego. Podniosę głośność i ton sygnału wiodącego też damy na dwieście siedemdziesiąt. Tak fajnie brzmi przynajmniej. Ale przynajmniej statyka, znaczy pseudostatyka w trybie mieszanym będzie mi głośniej sygnalizować zbliżanie się do jakiegoś obiektu. O, tak jak tu. To wiem, że to jest żelazo. Nawet nie kopię.
Dobra, idę ja po swoją łopatkę, bo zostawiłem ją tutaj przy drzewkach. No i tak wygląda poszukiwanie jakichś przedmiotów metalowych. To bez I D, ale dźwięk na... U, i to coś dużego. Dźwięk wskazuje na żelazo stare. Przerywa. Także nie ma co tego kopać, bo wiem, że to jest żelastwo stare, zardzewiałe. O, jest moja łopatka. A tak. Dobra, kończymy.